Fuck you, prick.
That's right.
Kurwa.
Cześć! Jestem Slo, a gram pod nickiem Slo1kDz3mu. Zapraszam was dzisiaj do Szanghaju, gdzie pogramy sobie z komentarzami po polsku. Miłego oglądania.
Kurwa, człowieku.
Jestem.
To jest najgorszy team, w którym w życiu grałem, nie?
Ta?
Idioci, kurwa. Wiesz, to są, masz takie przy mostach, takie coś otwiera do góry, te słupki, nie?
No, no, no.
No.
To kurwa, pootwierali to kurwa po naszej stronie i kurwa nikt nie może wyjechać normalnie do połowy mapy. To są za kurwa downy, nie?
Dzięcioły.
Postawili słupki, tak?
<laughs>
No nie, to naciskasz guzik i tam one się wysuwają z ziemi i chuj.
Wiem, wiem, który wiem.
No.
No, postawili słupki. <laughs> Jakkolwiek to brzmi.
Co za przyjemny, Boże, nie?
<laughs> No, myszka, chodź.
Nie wiem, ja sobie fraga chociaż na dachu po prawej kops. Taki jest plan.
Dobra, spadł na ciebie. Dobra, co robi Doman? Czołgi. Dobra, na tobie. Ohe.
Kurwa, jak ja lubię asysty, nie? No ja pierdolę.
Sorry, mate, zebrałem ci killa, no cóż. Tam ich jest tak w sus pewnie, co? Pod nami są.
Nie wiem, na co idziemy?
No co?
Rozkaza byś dał, komander. A jest rozkaz, dobra.
Ale kolej, dwa razy mnie strzelił i mnie rozwaliło.
<laughs> Sorry.
Dlaczego?
Kurwa, snajperzy tutaj są, ja pierdolę. Prawie umarłem, 14 hapa mam. Jesteś high valuable enemy target.
Ja? A, spoko.
No ty.
Chodźcie do mnie, kurwa, leszcze. Mam koło siebie tą skrzynkę.
No, zabił mnie znajda.
Pewnie komandor chciał się skrzynką zabić, ale widzę, że się granatem zabili.
Z dołu jakiś typek.
No. Winda jedzie. Na mnie spadnij. Dobra, słuchaj. Kurwa! Assist counted as a kill.
A gdzie tu jest winda?
<laughs> Chyba 4.
<laughs>
Kurwa, zostały 3 sami.
Winda jest na dole.
Jedzie winda znowu.
Heli, heli, heli. Kurwa.
No, ale winda prawie dno. Aha.
Jesteś hard enemy target.
No nie pierdolę, że znowu jestem oznaczony, czy to ty?
Tak, tak, jesteś, no.
No nie żyje, zajebiście.
Dobra, gościa pociągnąłem. Zemściłem się na tobie, za ciebie. Heli tu mi lata, kurde. Muszę się chyba jako inżynier zespawnować. Kurde, nie żyję, no. Gościu skoczył z heli, ale nie trafił w dach.
Co za gej, ze spadochronu mnie zabił.
Dobra. Dobra, master. No tobie.
Zobaczcie, jak cisną naszego komandera.
Jako inżynier.
Cina ich tam doba na dachu już. A, widzicie na wprost, czy nie?
Jestem po twojej lewej. No heli jest ten, kurde. Dobra, heli. No, zrobiłem gostka.
O, to nie mogę wycelować.
Heli martwy.
Masz cel.
Kurde, ich tam jak psów jest. Uważajcie na snajperów, kurczę. Heli.
O kurwa.
Kurde. Mało się sam rakietą nie trafiłem. <laughs> Spieprzył mi skubaniec, no. Kurczę, prawie umarłem. 18 HP mam. Ach, nie żyję, cholera. Granatem mnie załatwił z dołu.
Ja chyba też zaraz, serio. No ale mam 20% hapa póki co, no.
Jeszcze 20% to dużo, dobra, na tobie, nie? O, idą, idą, idą po schodach. Kurde, no. Co za typol? Chyba dwóch nas pociągnął, kurczę, z jednego strzała, kurczę. Prawie nie żywą. Nieżywy. No, żyje. Dziękować. Masta serbusta. Dobrze. Kość gości, kość gości. Heli, heli znowu, kurde. <laughs> Znowu gościu nie trafił w dach. No, trafiłem heli, ale żyje. No dobra, heli nie żyje.
C przejęte.
Dobrze. Trzeba sprawdzić dobrze. O, co to było, kurde? Missile pewnie. Nasz.
Coś wybuch?
No.
Dobra, zapierdalamy gdzieś na coś innego.
Grzmotło z grubej rury. No, idziemy, idziemy, no.
No B.
Ba, beta. B jak beta. Brawo.
O, winda jedzie, czekaj. Czekaj, zabiję sobie chyba jeszcze. No i zabiję.
Dobra. Czysto, tak?
Na B?
Lecimy na beta. Lecę. Jeeeey.
Nie wiem, to lepiej B już bliżej, będziemy ich pod spawnem.
Uważaj, czołg.
Gość jeżdżą
Tak będą trzeba zaraz wracać.
Czołg po prawej widziałem, uważaj.
na dachu, widzieliście?
Masz na czołg po prawej.
Winda może wjechać.
Dwa czołgi są. Dwa czołgi jest gościu jeszcze.
Pięknie, to idealnie w sam środek wleciałem.
Kurde. No, nie żyje. Czołg mi pojechał, kurka.
O, a mnie typek z boku. Drugi level, nie? Co za żart. Ze 100 skilla mi zabrał pewnie.
Jest u ciebie skąd zabierać.
Ja ci powiem, że perfekcyjnie wleciałem, tak mi się nie zdarza nigdy, nie?
No ty farciarz jesteś w ogóle, kurde. Ja lecę na alfa.
Czemu aż na... Mogę z plecy mi coś wali, zabili mnie, kurwa.
Ja lecę na alfa, tam jest, kurde. To, żeby się cofali, kurde, po to lecę. Czołgi, czołgi, bo nie zauważyłem, dobra. Jednego pociągnąłem. O, drugi leży, <laughs> kurde. Dobra, pociągnąłem dwóch, kurde, gości. Gdzieś tu czołg jest. Minę podłożę. 9, 3, 9, 3. Nie jest źle.
Muszę trochę zdrowia odzyskać.
Nie man, zabiłem typa w śmigłowcu. Z giwerny.
O, dobry jesteś. Dobry jesteś. Snajper się czai. Już się nie czai. Już tu heli latą. No, jeszcze jeden snajper. Już go nie ma. No sam typo. Jeszcze jeden snajper, kurka wodna. Ale ich tu jest. Ja pierdzielę. Jeszcze jeden. <laughs> Gdzie oni są? Jezu.
Kurwa, no typowi z 5 headshotów sprzedałem i go nie zabiło.
Spierdzielać, schować się, może mam...
90 asista. Jakie to jest kurwa... To jest normalnie cheat ta gra, ty. Idealnie tylko łeb mu wystawał i strzelałem w niego. Kreseczkę bursta dostał kurwa w łeb, nie? Jedną kulkę pierwszą. I chuj, nie dostał headshota i tak.
A ja tu koszek, kurde.
To jest kurwa pojebane jakieś.
Ja tu koszek, kurczę, już nie wiem ilu wykosiłem. Kurde, zabili mnie. Ale ile się naciąłem, to nie wiem, z 5, 6 chyba naciąłem. Kurde, nieźle.
Nagrałeś?
Nagrałem. <laughs> Ja się teraz nagrywam.
Nagrałeś?
Tak, tak, nagrałem, mówię. Dobre, to było dobre.